Witamy na kanale. Jestem Anna. Dziś jestem tutaj, aby porozmawiać o niesamowitym produkcie, który zyskuje na popularności na rynku – Zinamax. Testuję ten suplement od kilku tygodni i cieszę się, że mogę podzielić się z Wami moimi doświadczeniami. Tak więc, jeśli szukasz skutecznego rozwiązania, aby poprawić zdrowie swojej skóry, jesteś we właściwym miejscu. Do dzieła. Czym dokładnie jest Zinamax? Zasadniczo jest to suplement diety opracowany z naturalnych składników, które promują zdrowie skóry. Zawiera unikalną kombinację witamin, minerałów i przeciwutleniaczy, z których wszystkie okazały się korzystne dla zdrowia naszej skóry. Porozmawiajmy teraz o zaletach tego niesamowitego produktu. Przede wszystkim Zinamax pomaga zwalczać problemy skórne, takie jak trądzik, zaskórniki i pryszcze. Jego specjalna formuła pomaga kontrolować produkcję oleju w skórze, zmniejszając w ten sposób wygląd trądziku. Ponadto wspomaga regenerację komórek, co oznacza, że skóra będzie zdrowsza i bardziej promienna. Kolejną fantastyczną zaletą Zinamax jest wzmocnienie układu odpornościowego. Zawiera potężne składniki takie jak cynk i witamina C, które są niezbędne dla zdrowia naszego układu odpornościowego. Dzięki silniejszej odporności będziesz mniej podatny na infekcje i problemy skórne. Dla kogo zalecany jest Zinamax? Suplement ten jest zalecany dla osób cierpiących na trądzik, zaskórniki, pryszcze i inne choroby skóry. Jest również wskazany dla tych, którzy chcą poprawić ogólny stan zdrowia swojej skóry, czyniąc ją piękniejszą i bardziej promienną. Należy pamiętać, że Zinamax jest suplementem i nie zastępuje codziennej pielęgnacji skóry, takiej jak oczyszczanie i nawilżanie. Z drugiej strony istnieją pewne ważne przeciwwskazania, które należy wziąć pod uwagę. Zinamax nie jest zalecany dla kobiet w ciąży lub karmiących piersią. Ponadto, jeśli masz jakiekolwiek wcześniej istniejące schorzenia lub przyjmujesz kontrolowane leki, zawsze ważne jest, aby skonsultować się z lekarzem przed rozpoczęciem przyjmowania jakichkolwiek suplementów. Zamierzam dokonać superważnego ostrzeżenia. Aby zapewnić autentyczność i jakość produktu, ważne jest, aby kupować Zinamax tylko na oficjalnej stronie producenta. Niestety, na rynku istnieje wiele podróbek, a kupowanie z niewiarygodnych źródeł może zagrozić skuteczności, a nawet zdrowiu. Nie ryzykujcie więc, ludzie. Przejdź do linku w opisie filmu, aby zapewnić sobie oryginalny Zinamax i satysfakcję gwarantowaną i naprawioną w pierwszym komentarzu. Do następnego filmu.